Cześć, chciałem Wam dzisiaj wytłumaczyć, jak rozwiązywać nierówności wielomianowe. Jeżeli mamy wielomian zapisany w formie takiej, to pierwszym krokiem jest rozłożenie go na czynniki pierwsze. Czynniki, czyli czynniki albo pierwszego stopnia, albo czynniki drugiego stopnia, czyli funkcje kwadratowe z deltą mniejszą od zera, czyli takie, które nie da się rozłożyć po prostu na czynniki kolejne. Ja zauważyłem tutaj, że liczba jeden jest miejscem zerowym tego wielomianu. Skorzystałem z schematu Hornera, podzieliłem ten wielomian przez jedynkę, otrzymałem coś takiego. Następnie znowu zauważyłem, że to też się dzieli przez jedynkę. Znowu podzieliłem to przez jedynkę i otrzymałem taki wynik. Schemat Hornera znajdziecie opisany na All for School. Jest także oddzielny filmik, co to jest schemat Hornera, jak liczyć schematem Hornera, także teraz już więcej o tym nie będę mówił. Generalnie pierwszym krokiem zawsze jest rozłożenie wielomianu na czynniki. W momencie, w którym już mam rozłożony wielomian, sprawdzam, czy dane miejsce zerowe nie powtarza się. Jeżeli się powtarza, to zapisuję je w takiej formie. I z takiego zapisu już ostatecznego odczytuję miejsca zerowe. Jak zapewne wszyscy widzicie, ten wielomian ma dwa miejsca zerowe. Jednym jest jedynka, a drugim jest minus dwójka. Trzeba tutaj także zauważyć, że jedynka jest dwukrotnym miejscem zerowym tego wielomianu. Następnie przechodzę do rysowania osi liczbowej, zaznaczenia miejsc zerowych. Dla porządku zaznaczyłem także zero i rysuję. Rysowanie wielomianu rozpoczynam albo zawsze rozpoczynam od prawej strony. I teraz tak, jeżeli współczynnik przy największej potędze, u nas ten współczynnik to jest jeden, jest większy od zera, to rozpoczynam rysowanie od góry. I rozpoczynam rysowanie od góry. Jeżeli byłoby na przykład minus x do trzeciej, to rozpocząłbym od zera. Rozpoczynam od góry i dochodzę do jedynki. To jest pierwsze miejsce zerowe tego wielomianu. Zasada przy nierównościach, przy rysowaniu wykresu jest taka, że jeżeli dany pierwiastek ma krotność parzystą, tutaj mamy dwójeczkę, on jest jak gdyby podwójnym miejscem zerowym. Tak samo jeżeli by na przykład x do minus, x minus jeden do czwartej, to wykres się nam odbija od tego. Odbija się do góry, idzie i znowu mamy następne miejsce zerowe, minus dwójka. Tym razem minus dwójka jest pojedynczym pierwiastkiem i ma krotność tylko jeden i ma pojedynczą krotność, więc wykres przechodzi dalej.
Nasza nierówność mówi, że mamy znaleźć wszystkie liczby, dla których ten wielomian jest większy od zera. Więc u nas będzie to od minus dwa do jeden, od jeden do plus nieskończoności. Pamiętamy, żeby wykluczyć jedynkę i samą minus dwójkę, ponieważ mamy samą nierówność. Jeżeli byśmy mieli większe bądź równe, to zarówno minus dwa, jak i jeden należałoby do tego wykresu. Zapraszam na all for school kropka p l. Znajdziecie tam całą instrukcję, w jaki sposób rozwiązywać takie wielomiany. Mam nadzieję, że mój filmik Wam sprawę trochę wyjaśnił. Zapraszam na stronę, tam uporządkujecie swoją wiedzę. W razie czego zapraszam do komentowania, czy to na YouTubie, czy na Facebooku, czy na naszej stronie. Na pewno odpowiem, czy wytłumaczę jeszcze jakieś kolejne zagadnienia. Dzięki wielkie i do zobaczenia w następnych filmikach.